Siemano, trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, szósta rano. A za mną widzicie łunę, jaką daje szklarnia w Siechnicach. Chciałem dzisiaj zrobić taki mały spacer po ogródku i pokazać, jak to wygląda. Na chwilę się uspokoiło, już tak nie wieje, pozbierałem wszystkie doniczki, kubły i całą resztę, która tutaj polatała trochę. I przejdźmy się. Ogólnie na ogrodzie się za wiele nie dzieje, ale tematem przewodnim dzisiaj jest czosnek, bowiem zaczął wschodzić. A mianowicie nie tutaj, tutaj to już zszedł już na jesień, to są mm, czosnki, które mi zostały w ziemi, których po prostu nie znalazłem, nie wykopałem. Przy okazji można zobaczyć tutaj zimowy czosnek, gdzieniegdzie też już powychodził, bo jest dosyć ciepło i mimo że przez kilka dni ziemia była zmrożona na głębokość tam dwóch do trzech centymetrów, no to jednak sobie poradził i się przebił. Czosnek słoniowy, olbrzymi, który tak naprawdę jest sporem, jeśli chodzi o tutaj pod gołym niebem, spoko, siedzi dalej głęboko w ziemi, natomiast ten w lodówce przechowywany w dwóch stopniach wygląda tak. Tak po cichu, bo wszyscy jeszcze śpią. Pokażę, jak wygląda czosnek, który trzymam w lodówce do wysiewu, do wysadzenia wiosennego. On jest przechowywany w temperaturze dwóch stopni. Na chwilę obecną na sześć ząbków, pięć już ma całkiem pokaźny kiełek, tak to nazwę. Natomiast jeśli chodzi tutaj o kwestię czosnku w szklarni, ja go przysypałem torfem, ale odgrzebię go jeszcze delikatnie i wygląda on w tej chwili tak, że jest taki malutki w gruncie, a w doniczce ledwo co wystaje. Z tym, że w doniczce był głębiej posadzony, ale i też ma cieplej, więc wydaje mi się, że szybciej po prostu nadgonił głębokość posadzenia. Natomiast jeśli chodzi o całą resztę, to no, <clears throat> ciężko powiedzieć, jak będzie wyglądała pogoda w lutym, ale jeśli taka sama jak w styczniu, to myślę, że za trzy tygodnie to on będzie miał z dziesięć do piętnastu centymetrów wysokości, bo yy, no w szklarni jednak jeśli przyświeci słońce, jest bardzo cieplutko w ciągu dnia, a w nocy tam jak wychłodzi się do tych dwóch, trzech, czterech stopni, bo takie są temperatury, no to nawet jeśli zwolni, to i tak nie, nie, nie na tyle, aby całkowicie wyhamował. Słuchajcie, a tak wygląda oczko wodne po czyszczeniu. To jest ten moment w roku, kiedy ono wygląda po prostu fatalnie i najgorzej ze wszystkiego. No ale niestety taki klimat, że te trawska wysychają wszystkie, no i trzeba to no, usuwać. Dużą część już zabrałem, wybrałem. Część tutaj troszkę też nawiało mi, bo, no bo wiało przez cały poranek bardzo mocno.
A mam w tym roku wyjątkowo utrudnioną tą, to czyszczenie tego oczka, bo nie pojawił się lód i pewnie już się nie pojawi taki lód, żebym mógł po nim chodzić i sobie tam wycinać wszystko na równi z nim, a potem po prostu ładnie zgrabić, więc muszę się przeciskać dookoła tam przy tych tujach, przy krzakach, przełazić, wybierać to i wynosić. Oczywiście to jeszcze nie jest skończone, tutaj wpadnę z małym sekatorem teraz. Wszystko zacznę golić jeszcze niżej, a potem ręcznie pakować do worka, aż wysprzątam. Tutaj przy okazji, jak łaziłem tam, to porozgarniałem te wszystkie kamienie, mi się porozsypywały. Myślę nad tym, aby powoli coś kombinować i może zrezygnować z kilku miskantów, tak aby no, było mniej tej roboty, bo ta gimnastyka tam za oczkiem wcale nie jest fajna co roku, zwłaszcza że to jest w takim okresie, kiedy jest zimno, mokre łapy nie sprzyjają komfortowi pracy. No i coś, co jest innego w tym roku, to to, że przez to, że nie ma lodu, rybki cały czas pływają. Teraz są dosyć głęboko, bo się spłoszyły, ale w ciągu dnia pływają na głębokości kilku, kilkunastu centymetrów albo siedzą tu przy brzegu. No i właśnie jeszcze jedna sprawa. Kwitnie woda. Zielenieje. Glony rozwijają się tak jakby, no jak nigdy dotąd o tej porze roku. Bo jak słońce wyjdzie, to one momentalnie zaczynają startować. Zresztą tam widać, że pałka wodna już wypuszcza nowe te, nowe kłącza, nowe liście na ten rok. To może być ciekawy rok dla ogrodowych hazardzistów, którzy lubią wysadzić tak jak ja, czasami coś dużo wcześniej, a potem się cieszyć ładnymi zmianami. Dobra, cześć, na razie to powiadam, bo znowu zaczynam.